Daniel Rabiej i Grzegorz Michalski znali się od czasów szkoły podstawowej i mieszkali blisko siebie. Daniel Rabiej ułożył sobie życie z koleżanką z klasy, z którą miał trójkę dzieci. Jego dwunastoletnia córka była niepełnosprawna i większość opieki nad nią spoczywała na barkach mężczyzny. Od czasu do czasu zażywał narkotyki, głównie marihuanę, jak sam mówił, dla relaksu. Ponad dwa lata temu postanowił jednak dorobić na boku i zaczął sprzedawać niewielkie ilości narkotyków młodym chłopakom ze swojego osiedla. Między innymi mieszkającemu w tej samej klatce znanemu i obiecującemu sportowcowi młodego pokolenia, Kacprowi Wysłockiemu. Daniel Rabiej czasami nabywał towar od Grzegorza Michalskiego. Sprzedaż zazwyczaj odbywała się w bloku jednego z nich. Szeroko zakrojona bydgoska akcja walki z narkotykami skierowała podejrzenia śledczych na obu mężczyzn. W ramach czynności operacyjnych policjanci ustalili, że mają się oni spotkać po południu w piwnicy jednego z nich w celu dokonania sprzedaży narkotyku. Gdy Grzegorz Michalski podjechał pod blok kolegi swoim samochodem, policjanci obserwowali go z ukrycia, a następnie podążyli za nim do klatki schodowej bloku Daniela Rabieja. W piwnicy przyłapali na gorącym uczynku obydwu mężczyzn. Daniel Rabiej kupował od Grzegorza Michalskiego odmierzoną porcję marihuany. Przy zatrzymaniu okazało się, że Grzegorz Michalski może być pod wpływem działania substancji psychoaktywnej. Potwierdził to wykonany na miejscu test na obecność narkotyków. W związku z tym, że mężczyzna przyjechał na miejsce transakcji samochodem, było jasne, że prowadził pod wpływem substancji odurzającej. Dlatego też funkcjonariusze natychmiast odebrali mu prawo jazdy. Obydwaj mężczyźni wkrótce po tym usłyszeli zarzut handlu narkotykami, a Grzegorz Michalski dodatkowo zarzut prowadzenia pojazdów mechanicznych pod wpływem środka odurzającego.